Siemanko moi drodzy, witam serdecznie. Dzisiaj z Warszawy. A gdzie idziemy? Wybieram się na urbex w fotografii. Będziemy zwiedzać i oglądać. Ja ogólnie już się rozgościłem. Idę jeszcze tylko na dół po jakieś zakupy i wyjdziemy sobie na miasto. Zwiedzimy, zobaczymy, co tam ciekawego w tej Warszawce jest. Moi drodzy, odrobinę pozwiedzałem. Udaję się na spoczynek. A jutro, a jutro widzimy się już na wystawie. Pozdrawiam.
One day later.
Siemanko moi drodzy, witam serdecznie w nowym dniu. Dzisiaj jemy śniadanko. I co? I będziemy się powoli zbierać. A tymczasem smacznego. Kochani, zjadłem, ale sałatka była ohydna. Była całkiem spoko, ale sałatka totalne kurwa dno. Moi drodzy, szybki wypad do sklepu z owadem i będziemy się zbierać powoli do wyjścia na urbex fotografii. To, co teraz powiem, nie ma nic wspólnego z dzisiejszym filmem, ale muszę się z tym podzielić. Biedronka piętrowa. To kurwa szok. Dla mnie szok. Na parterze sobie robisz podstawowe zakupy, a resztę walisz na piętrze. Spoko.
A few moments later.
Ja już, moi drodzy, jestem prawie wpakowany. Jeszcze muszę to tylko zapakować i będę już wychodził na urbex w fotografii. Moi drodzy, ja już wyszedłem. Wolnym krokiem, spacerkiem, bo ładna pogoda. Idę do Was. Widzimy się już za niedługo. Moi drodzy, w tle za mną piękny pomnik. Pomnik historii. A do Freta już niedaleko. Ja już jestem pod prześwitem, więc za chwileczkę pokażę Wam dzisiejsze wydarzenie, jakim jest urbex w fotografii. Pokażę Wam całe to miejsce i co, zapraszam na film.
Moi drodzy, jesteśmy teraz w głównej hali w prześwicie i powolutku Wam tutaj wszystko pokażę mniej więcej co i jak. Tutaj mamy pierwsze pomieszczenie z grami retro. Tutaj mamy Rafała, organizatora całego zamieszania. Oczywiście jest głośno. To jest mój człowiek, którego w końcu udało się poznać na żywo, a nie tylko na Instagramach.
O, tak. Dokładnie tak.
Bardzo Ci serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Jak, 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 po, powiedz mi, jak tam ci się podoba?
Nie obszedłem jeszcze wszystkiego, ale, ale w ogóle Warszawa mi się w sumie podoba i chyba będę tu przyjeżdżał częściej pod warunkiem, że pociągi się nie będą spóźniać.
Okej. Tak, no. No, no z tym bywa różnie. Powiem szczerze, jechałem tylko dwa razy pociągiem, czy może ze, ze trzy razy i za każdym razem przyjechał w tolerancji jakichś tam pięciu minut, więc nie było źle.
To nie, ja miałem praktycznie godzinę opóźnienia.
A, no dosyć, dosyć sporo. No, no cóż, no P K P. Proszę sobie poczekać, tak?
Intercity. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Tak.
Przepraszamy za opóźnienie, bo to był ciągły komunikat generalnie.
Tak. No. U nas akurat nie ma na szczęście opóźnień, wszystko śmiga, dopięliśmy jakoś na czas ten cały event.
No i elegancko. Ja idę zwiedzać, złapię cię jeszcze później jak coś. Dzięki serdeczne.
Jasne, spoko, nie ma sprawy, dzięki.
Także jak mogliście zauważyć, krótka pogadanka z Rafałem. Gość, którego poznałem przez Instagrama. Przemierzam otchłanie.
Dzień dobry. I, I w połowie, jak wymieniałem baterię, zapomniałem włączyć kamery i połowa się nie nagrała.
To się wstydzę. Kamery.
Naprawdę się wstydzisz kamery?
Tak. Nie wstydź się. No trzymaj to nie, ale się wstydzę, jak nie nagrywa.
Naprawdę się wstydzisz kamery?
Nie na Maćka, Maćka mi zostaw w spokoju.
Państwo Exploride w końcu poznałem osobiście, w końcu zaznaczam. Proszę bardzo.
Jak w końcu na początku?
Pozdrawiamy.
No jak wam się podoba?
No ogólnie jest spoko, spoko jest ta przestrzeń, jest dużo światła, ale z drugiej strony yy, gorąco.
Gorąco.
<laughs> Gorąco. Rok temu było w podziemiu, to też był taki inny klimat, trochę bardziej mrocznie. Ja lubię mroczny klimat, ale też jest spoko.
Mhm.
No na pewno jest opracowane.
Inaczej.
No.
Ale był też ten duch taki stary
Był, był bardziej urbexowo. Tutaj mniej urbexowo, ale może więcej ludzi tutaj wchodzi, bo jest otwarte tu, otwarte tam, bardziej tak wszystko na widoku.
Mhm.
Większym zainteresowaniem się może cieszyć wystawa dzięki temu.
No i fajnie.
O właśnie.
Bardzo serdecznie dziękuję za krótką rozmowę. Mam nadzieję, że wrócimy jeszcze do niej już po za kamerami.
Mam nadzieję, że pogadamy z tobą za chwilę.
Ja, nie ma problemu, tylko się muszę, wiesz...
Tylko po prelekcji chyba, bo zaraz się zaczyna.
Nie, na spokojnie, bo to wiesz, ja się też muszę przygotować. Dobra, do zobaczenia później. A tego pana wam chyba nie będę przedstawiał, albo wam przedstawię w sumie. mister Wartownik.
Tak mi mówią.
Tak mu mówią, można go spotkać na Twitchu bardziej chyba, tak?
Bardziej.
Bardziej na Twitchu, nie?
No, na YouTube też, ale tak bardziej na Twitchu. Pamiętaj, bardzo mi się podoba.
Jak ogólnie wystawa? Pierwszy raz, kolejny?
Drugi.
Drugi. No ja też mogłem być w zeszłym roku, ale się za długo zastanawiałem. No i niestety...
Jako ciekawostkę dodam, że na Urbexie nie znam się w ogóle, ale znam ludzi, którzy się <laughs> zajmują urbexem, dzięki temu odwiedzam tych ludzi.
A. No i fajnie, no i elegancko. Dobra, ja idę dalej, nie przeszkadzam i widzimy się później. Dzięki serdeczne.
Wielkie pozdro też dla wszystkich. Dzięki wielkie dla Lucjana, który stoi tutaj teraz, działa jako operator, a ten człowiek załatwił te tablice z autobusów, które można zobaczyć w kąciku retro. No to jest technologia sprzed ponad dwudziestu lat, a nadal działają i wyglądają dosyć fajnie. Także kończąc, kończąc tym tutaj planowanie w opuszczonym schronie kolejnej edycji i dziękuję Wam bardzo. I o trzynastej zaczynają się prelekcje, także do zobaczenia.
Czy my będziemy fotografować e, opuszczone pałace, czy my będziemy biegać po industrialach, bo każdy sprzęt ma określoną masę. Fizyki się nie da oszukać, tak? Obiektyw, który będzie zoomem, będzie i szeroki, i wąski, e, nie będzie ważył pięćdziesiąt gramów. To będzie konkret szkło, które podniesiecie i powiecie po którymś industrialu, matko, jak mnie plecy bolą. Mój pierwszy plecak fotograficzny ważył dwadzieścia pięć kilo.
Moi drodzy, jest tutaj moja tablica. Zapraszam do zapoznania się i do odwiedzenia tego miejsca.
A przejdziemy do innych rzeczy, które można znaleźć w opuszczonych miejscach i które można też uruchomić. Przykładowo e, przenosimy się do warszawskiego Ursynowa, do restauracji Baszta, no, która obecnie jest spalona przez bezdomnych, więc tak nawet nie ma co tam oglądać, a naprawdę było przyjemne miejsce. Jest to miejsce też ze sporą historią. My akurat skupimy się na komputerze, który stał na piętrze i który po prostu spróbowałem uruchomić i okazało się, że, że on się po prostu włączył i nawet się Windows odpalił.
Nie, nie ma, nie ma.
Nie, to nie będzie tu.
Może mogło, może tu było widać gdzieś, ale ten monitor jest tak wielki, że nic nie widzę z bliska.
No tam w tle.
Natomiast tu była bardzo fajna historia, bo my się rozdzieliliśmy, bo był desant przeprowadzany na kajaku, a Łukasz jeździł dookoła, mm, gubiąc kluczyki do samochodu. I co było najciekawsze, że to był keyless, więc jak odpaliłeś furę i dopóki jej nie zgasiłeś, to no, mogłeś nie mieć tych kluczyków, tak? Więc generalnie z ile? Z te dwie godziny żeśmy szukali tych kluczy?
Myślę, że spokojnie. I teraz sobie tak pomyślałem, że właśnie, że ten keyless, paradoksalnie dobrze ten samochód zgasiłem, bo tak moglibyśmy odjechać i te kluczyki by tam zostały.
Dokładnie.
Zresztą wiecie, po co komuś nerka, skoro można klucze schować do kieszeni?
Po co komuś nerkę, jak jej nie zapina, prawda?
Eee, nie, ja schowałem do, kluczyk do kieszeni od spodni, zamiast właśnie do nerki, do kluczyk do kieszeni od spodni, prze, przeskakiwałem przez rów. A jakie było moje wielkie zdziwienie, jak chciałem odjechać? Wiecie, akcja na trzy minuty, nagrać dwie sceny, jechać dalej, a z dwóch minut zrobiło się dwie godziny, więc w ogóle najpierw to wiedziałem, że chłopaki pływają, więc nie chciałem ich stresować, bo jednak no, słaba akcja, będąc na totalnym odludziu przy skażonym jeziorze, nie mieć kluczy do samochodu.
Oczywiście na wystawie Urbex Fotografii nie mogło zabraknąć też Urbex History. Nie jesteśmy, nie jesteśmy tutaj pierwszy raz, ale który raz jest?
A nie, nie wiem ile razy to było, bo na każdym byłem. Chyba tak. A to nie, je, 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 jedną edycji.
To jest dziewiąta.
Przywieźli mu jakiś tam makaron suchy i tak dalej, i tak dalej. Rzeczy ciepłych nic, a zima szła. Makaron w czym miał sobie ugotować, jak on garnków nawet nie miał. Co najwyżej jako chrupki mógł to sobie jeść. I tyle. No, było wezwanie, że trzeba komuś pomóc, przywieźli, rzucili kartony mu pod nogi i, i radź sobie. Więc wtedy zdecydowałem, że nie ma sensu rozmawiać z urzędnikami i zaczęliśmy organizować pomoce humanitarne. I to był początek, który sprawił, że ten urbex z czasem zaczął odchodzić na bok, a zaczęliśmy jeździć, żeby pomagać. I mówię o tym dlatego, że trochę ten przydługawy wstęp. Wtedy, e, oczywiście ja byłem wtedy mega podjarany, że w końcu mogę swój urbex zrobić na swoich zasadach. Sam decydować o tym, że nie robimy typowej wycieczki na zasadzie zobaczyliście opuszczony budynek, zrobiliście sobie selfie, to idziemy dalej. Bo umówmy się, ale większość wycieczek do Czarnobyla tak wyglądało, a jako eksplorator nie mogłem się z tym pogodzić.
Drodzy, dzień drugi. Ja niestety dzisiaj nie będę mógł być z wami. Czekam tylko jeszcze na łowcę ruin i Jana Chojnackiego, żeby sobie z nimi cyknąć foteczkę i będę uciekał do siebie. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pozdrawiam, siema.
Trzy, raz, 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 dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, raz, jeszcze jakiś auto by się przydał.
Nie, ale nie montuję.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w tą piękną niedzielę, w której ponoć mam trochę dosyć, ale to nie ze względu na gości oczywiście. Mm,
Panie, weź pan tę kamerę tutaj,
Dobra, i teraz kanał dwa, pyk, copy, tutaj, tak, skopiuj.